Denis, co to ma być? Co ty zamówiłeś na statek?
Ja się nie spodziewałam, że to będzie tak szybko płynąć.
No to ja mam się poradzić. Takie
Jak jest?
fajnie.
Jak jest? A więc słuchajcie, dopłynęliśmy do wyspy Capri. Jak widzieliście wcześniej na przebitkach, z zewnątrz wygląda to pięknie. Bo płynąc tu najpierw zrobiliśmy kurs wokoło wyspy. W każdym razie Halina skończyła prawie <laughs> atakiem paniki, już widziałem, jak oddychałaś.
No, nie umiałam oddychać, bo było mi trudno i powiem wam, że nawet samolotem tak się nie bałam lecieć, jak płynąć.
Było trudno. Ja się nie spodziewałem, myślałem, że normalnie.
Ja też się nie spodziewałam, bo ja kiedyś już płynęłam, ale mam wrażenie, że te moje lęki jakby z wiekiem rosną i jest coraz gorzej. Teraz to po prostu jak wyszłam z tego stateczku, nie wiem jak to się nazywa, to ledwo szłam, ledwo oddychałam i dalej siedzę, źle mi się oddycha i boli mnie brzuch, bo po prostu nigdy w życiu tak się nie bałam. No, dla mnie to było wykańczające fizycznie i psychicznie, na maksa.
Dla mnie jakby było jeszcze szybciej, to była jeszcze bardziej fajna.
Ale
Nam się bardzo podobało i było to bardzo szybko, płynęliśmy bardzo szybko, bo gdzieś tam już kiedyś płynąłem i było czuć, że jest to szybka prędkość, ale Amela mówi, że jeszcze szybciej by było lepiej.
tak. No. To dlatego ja się cieszę, że chociaż nie Halina, Juanita, to jest Juanita, nie Halina, Amela się nie bała i Denis też. Ja nawet nie umiem normalnie <laughs> mówić, nie umiem się skupić. <laughs> Także sorry, ale no widzicie, każdy ma różne jakieś swoje lęki i no cieszę się, że chociaż weszłam i to zobaczyłam. Teraz jeszcze powrót. Gdzie teraz?
I jedyną naszą opcją jest iść po prostu na plażę.
Opowiadaj. No ale podobno to jest najpiękniejsza plaża na wyspie i nie mamy tam w zasadzie daleko.
A to jest ta plaża, na którą idziemy na pewno?
Tak, tak.
Okej, no to idziemy zobaczyć, no idziemy zobaczyć.
Nazywa się Marina Piccola.
A wiecie co? Ja będę tam, rozłożymy sobie koc, pójdziemy się wykąpać, bo mamy stroje kąpielowe. Wysuszymy się i idziemy dalej, nie?
No, ja myślę, że to jest najlepszy pomysł dla nas.
I chciałem wam jeszcze powiedzieć, że tutaj trzeba nosić w przestrzeni publicznej maseczki, to jest tragedia.
Czego się w ogóle nie spodziewaliśmy.
Dokładnie, ja jeszcze sobie kupiłem tą taką maseczkę, z której się duszę.
Idziemy sobie szybko na plażę i będziemy się opalać.
Super. To jest nasz pierwszy raz w takim środku transportu. On jest przerobiony w ten sposób, nie?
Ja nie wiem, czy one tak z fabryki wyjeżdżały.
Żeby nie miał dachu?
W każdym razie powiem wam szczerze, że pan tak wmontował nasz wózek w bagażniku, że ja mam nadzieję, że on nie wypadnie tutaj.
Fajne! Tak?
<laughs> No serio.
Liczę teraz na piękne widoki, bo podobno tak ma być.
25 euro za dojazd tą taksówką.
No ale ja myślę, że taniej znajdziemy. Ja próbowałam się tam już...
Nie, nie, dojść nie dojdziemy, no musimy, no nie.
Próbowałam pana zbajerować, coś zatargować, mówię, o, it's too much, it's too much, ale pan się nie chciał jeden tutaj.
My nie potrafimy się targować, ale Ania już była gotowa coś tam zagadać, ale no nie, nie udało się.
Tak.
Co, Amela?
Fajnie.
Udało się dotrzeć i powiem wam, że jeszcze rok i będziemy cumować przy tym brzegu. <laughs>
Idziemy na plażę.
Tak.
Pokąpać się. Ja idę się pokąpać tylko z mamą, bo jej nie wziął spodenek.
Okej.
Naszej przygody ciąg dalszy. <laughs> Ale wszędzie się wciśniemy, a po drodze szła pani z panem z niepełnosprawnością na wózku i wjeżdżali tutaj do góry.
Coś wspaniałego.
Także już w ogóle to pokazuje, że no jest czasem ciężko, ale da się, nie?
No. Tak.
Tu jest wspaniale. O wow, ale super. No i tu bynajmniej nie ma płatnych leżaczków, tylko się można rozłożyć samodzielnie.
Wow.
No wow, ogólnie no wspaniały widok tu jest. Woda jest taka turkusowa już przy samym brzegu.
No.
Tylko szkoda, że są kamienie. Ciężko tu znaleźć piaszczystą plażę. Wydawało mi się, że o tej czytałam, że jest piaszczysta, ale chyba tu takiej nie ma. Plaża sama w sobie jest najpiękniejszą plażą z najpiękniejszym widokiem no, w moim życiu, jaką kiedykolwiek widziałam. Ale przydałoby się mieć te buty do wody, bo jest bardzo dużo kamieni. Bardzo.
Szkoda, że po prostu nie jest piaszczysta, nie?
No tak. Ale no widok jest wow i kolor wody jest czysta, jest ciepła, super. Będziesz robiła iskrę?
Widzisz? Tak, będzie stukała w kamienie, żeby zrobić ognisko, powiedziała.
Czyli masz ten pierwotny instynkt, jeszcze go nie ten.
Nie wyparłaś jeszcze.
Super, Amelka. Rób dziecko, rób, musimy coś się upolować. Jakiegoś banana albo pomarańcze.
Ja ugrilluję banana.
Co zrobisz?
Ugrilluję banana. Dobra, to zrobię.
Słuchajcie, wiem, że dość krótki vlog, jak na takie fajne miejsce, ale musimy wam wyjaśnić całą tą sytuację.
Bo był to bardzo trudny dzień. Miał być wspaniały, okazał się bardzo ciężki dla...
To był w zasadzie jeden z najtrudniejszych dni mojego życia i nawet mi ciężko tak w sumie do niego wracać.
Kto by się spodziewał, że z takiej frajdy stanie się takie coś? Wiecie, dla mnie lot samolotem no jest stresujący, aczkolwiek płynąć łódką, statkiem czy motorówką to jest wielka frajda, wiecie, a Anka weszła na statek i nie spodziewała się chyba tego, nie?
No.
Aż tak mocno.
No a nawet w sumie w zasadzie nie wiecie, o co chodzi, bo no nie dopowiedziałeś w każdym bądź razie.
No, dlatego chcę o tym powiedzieć, co się wydarzyło.
No myślę, że miałam atak paniki, bo po prostu wsiadając tam ja sobie w ogóle totalnie nie zdawałam sprawy z tego, że się boję. Widziałam, że się boję samolotu i w samolocie też miałam atak paniki, ciężko mi się oddychało. No po prostu ciężko mi było kontrolować jakkolwiek moje emocje i tak dalej. Nie wiem, miałam ochotę wystrzelić się w kosmos i zniknąć, wyparować. I wchodząc na ten statek, myślałam, że będzie okej, ale jak ruszyliśmy i się okazało, że to płynie tak szybko i widziałam tą otwartą przestrzeń między nami, to po prostu był dramat. Ja byłam tak napięta, ja wbiłam po prostu swoje ręce w krzesło, w którym siedziałam. Miałam każdą część ciała napiętą. Oddychałam w ten sposób, bo nie umiałam złapać tchu.
No, w pewnym momencie jak ja cię zobaczyłem, na początku tak nie wyglądało, po czasie się tak zdarzyło, że zacząłeś tak szybko oddychać i ja po prostu patrzyłem na ciebie i mówię, kurde, co teraz?
Tak.
Mówię, nie ma jak wrócić, bo nawet jeżeli będziemy chcieli wrócić, to i tak trzeba przepłynąć, jesteśmy już daleko na otwartej wodzie.
No.
A mówię, Ania dostaje ataku paniki. Ludzie w ogóle, nie ludzie, ale pan, który tam był z obsługi, to myślał, że tobie jest niedobrze, nie? Przyniósł ci worek, myślał, że Ania po prostu tak się źle czuje, bo jej niedobrze.
Tak. No, dokładnie. A mi w ogóle nie było niedobrze, bo mi nie ma niedobrze po takich rzeczach. Ja w sumie nawet nie wiedziałam, że to jest atak paniki, dopiero jak tak naprawdę poczytałam, jak to wygląda i tak dalej, to no jakby połączyłam ze sobą wszystkie fakty i tak dalej. No jakby ten mój organizm był, wiecie, gotowy do ucieczki. Ja czułam zagrożenie takie, jakbym miała zaraz umrzeć. No tak moja głowa miała tak, jakby takie wizje. No i schodząc już z tego statku, zrobiło mi się niedobrze, dostałam ścisku żołądka, zaczęłam się coraz gorzej czuć i jak już mieliśmy wracać, to był jeszcze <laughs> większy dramat, bo jeszcze były większe fale, siedziałam sama, nie umiałam się na niczym skupić.
A tak Ania już poszła po prostu usiąść sobie do środka, bo stwierdziła, że no nie chce patrzeć na tą przestrzeń, myślała, że wtedy będzie jej lepiej. Ja znowu nie mogłem usiąść w środku, bo na początku samego płynięcia, przepłynięcia, samej podróży było mi dobrze, ale już po czasie, przez te fale, po prostu choroba morska mi się włączyła i już po prostu musiałem siedzieć, być na zewnątrz, jakbym przyszedł w środku, to by było źle, także...
No tak. No ale Denis i Amelka ogólnie byli zachwyceni.
Ale myśmy mieli, mimo wszystko mieliśmy ogólnie frajdę, no.
No, także wiecie, jakiś mam taki wewnętrznie zaszczepiony, ogromny strach przed takimi rzeczami i no to było przerażające, ale najgorsze było po Bo jak już wyszliśmy stamtąd, nie umiałam nic jeść, jak już jadłam tam sałatkę na kolację, bo ogólnie przez cały dzień zjadłam chyba owoca i sok pomarańczowy, to wszystko mi rosło w buzi.
Ale
Ostatecznie jeszcze dostałam udaru, dostałam gorączki.
Nie, ale właśnie nie wiadomo, czy to było w wyniku udaru słonecznego, czy po prostu ten twój organizm tak zareagował.
Znaczy, ja też czułam, że mnie tu pali, potem zrobiło mi się zimno, bo też kwestia była tego, że ja siedziałam w ogromnym słońcu cały czas tam.
No dlatego, aha, rozumiem.
I wiesz, byłam taka napięta, w ogóle się nie ruszałam i tak dalej.
No ale wiesz...
No w każdym razie, no miałam, no myślę, że miałam udar, no bo wymiotowałam też i tak dalej, miałam gorączkę.
Może tak.
I potem następny dzień też byłam wyjęta z życia. Przez kilka dni w ogóle cały czas mnie bolał żołądek, bo jakby trawienie mi się całkowicie wyłączyło.
I to trwało kilka dni dosłownie, aż niemożliwe, nie?
No 4 dni, 4 dni, po prostu tak mnie zmiotło.
No to jest aż nierealne, jak taki stres na nas źle działa, co?
Tak, jak po prostu ten stres wykorzystał całe moje zasoby energii na to, żeby przetrwać w tamtym momencie. I przez 4 dni dochodziłam do siebie. No i ostatecznie nagrywamy to teraz dopiero po 2 tygodniach.
Tak, bo musieliśmy, tak jak mówię, tak, przerwać ten odcinek wtedy. Mieliśmy też materiał na zapas ogólnie, musieliśmy przerwać ten odcinek, bo nie było szans po prostu na nagrywanie dalej, Ania tak się źle czuła, no i nie chcieliśmy już po prostu, wiadomo, w tej sytuacji wyciągać kamery i robić, bo trudno się na tym skupić.
No.
No i nagrywamy to dzisiaj w momencie, jak wrzucamy vloga. Mieliśmy też po prostu w zeszłym tygodniu nie dawaliśmy filmu, bo było u nas dużo pracy. Zresztą po wyjeździe tak jest jakoś, nie? Że jednak z tymi vlogami troszkę, jak się dużo nagrywa, to troszkę już mniej się chce i trzeba chwilę, chwilę odpocząć.
No, trzeba trochę ten...
Tak, ale teraz wracamy, będziemy robić filmy stąd, troszkę myślę mniej vlogów, a bardziej jakichś takich filmów, że może dam jakiś przepis, może będziemy po prostu bardziej rozrywkowo działać, żeby było nam troszeczkę łatwiej, bo no, mamy w głowie kilka nowych jakichś tam projektów dla siebie i
Tak, dokładnie. No, vlogi są bardzo absorbujące, musicie cały dzień chodzić z aparatem, skupić się na tym.
no cały dzień trzeba z tą kamerą być, tak, dokładnie, a jeżeli nagramy sobie film taki statyczny czy jakiś przepis, no to wiadomo, że poświęca się czas w jednym momencie i jest ta praca złożona w jeden moment, a nie rozłożona na cały dzień. Także po prostu będzie nam dużo wygodniej w ten sposób, ale vlogi też jakieś tam będą, tym bardziej, że we wrześniu najprawdopodobniej będzie operacja Amelki, ale tego dowiemy się w przyszłym tygodniu chyba, nie?
Tak, no dokładnie, będziemy na wizytę do Krakowa.
11 czy tam za 2 tygodnie, także będziemy wszystko wiedzieć, no to oczywiście o tym też będziemy wam mówić, bo są to sytuacje no, ważne dla nas i wy oczywiście jesteście nich ciekawi.
Ładnie wyglądam.
Pięknie. Tak. No, o nie.
<laughs>
No, dobra. Także podsumowując ogólnie same Włochy, wakacje wspominam lepiej niż Maderę, Portugalię. Bo lepiej nam się pracowało i ogólnie jakoś tak no, zwiedziliśmy mnóstwo miejsc.
No, bo
Kurde, byliśmy w 6, 5 hotelach?
9. 6.
6? No, także ogólnie miejsc sporo.
<laughs> Przez 13 dni tak naprawdę, więc było mega, mega pracowicie, intensywnie, dużo się działo.
Tak. I dużo mnie nauczył ten wyjazd, jeżeli chodzi o Wiecie co, dotychczas ja byłem mega negatywnie nastawiony do swojego miasta, że brudno, że źle, aczkolwiek okazało się, że w tych kultowych miejscach jest jeszcze brudniej.
O wiele brudniej, no tam jest...
Te miasta na przedmieściach to jest po prostu ruina, mimo że to takie, wiecie, miasta mega popularne, no to u nas wcale nie jest tak źle, także jest warto zobaczyć.
No i jakby nie atakujemy nikogo, bo dostałam już takie zarzuty ostatnio.
Tak, nie chodzi o to, ja tutaj nie narzekam.
To są nasze odczucia, no w sensie wiecie, każdy zwraca uwagę na inne jakieś tam aspekty i tak dalej.
Mhm.
No, także było wspaniale.
Także było super.
I dowiedzieliśmy się, że udało nam się też w sumie bardzo fajnie finansowo zorganizować ten budżet, bo już ten temat poruszałam na Instagramie.
Tak się okazało, że fajnie nam to wyszło, no. A byliśmy ogólnie zadowoleni z wyjazdu, no. Tym bardziej, że jakoś tam specjalnie...
No. I taki trochę nowy format dla ciebie, bo ty nie lubisz takich spontanów i tak dalej, ty wolisz raczej wszystko mieć zaplanowane, a tam wiecie, w sumie plany mogliśmy zmieniać z dnia na dzień i noclegi też robiliśmy sobie z dnia na dzień, rezerwowaliśmy, więc gituwa.
No ja muszę iść zaplanowane ogólnie, ale... Mhm. Było spoko. Tak. No dobra, także w tym odcinku to tyle. Chcieliśmy po prostu wam tutaj to wyjaśnić, bo 6-minutowy vlog to nawet bym nie wrzucił na kanał, a poza tym tam już nawet nie było do końca wiadomo też, o co chodzi.
7 minut, kurwa. O co chodzi?
Ale widoki ładne w Capri.
No pięknie, Capri jest niesamowite.
Capri było piękne. Tak.
Tak.
Dobra, także oczekujcie kolejnych filmów. My będziemy...
Kiedyś nagramy vloga stamtąd, z naszego jachtu.
Tak.
No, także kolejne vlogi to już będzie trochę inny format, wracamy do trochę innych rzeczy. Także dziękujemy wam bardzo. Dziękujemy w ogóle tym, którzy nadal oglądają takie vlogi, jeśli chodzi o podróże, bo akurat te vlogi z podróży mają mniejsze wyświetlenia.
Widać, że u nas vlogi z podróży nie są aż tak wyświetlane jak powiedzmy vlogi chociażby z domu, których ja tak nie lubię nagrywać. Wolę po prostu, wiecie, jak to się dzieje, no ciężko jest cały czas w domu nagrywać, ale widać, że to troszkę lepiej się ogląda. Wiadomo, no tak wygląda nasz dom.
Trzeba się też dostosować do swoich odbiorców, także goodbye!
Dobra. Pa!